Kilkanaście słów do mikrofonu, proszę. Kto wygra dzisiaj?
Dzisiaj wygra Hana. No, Kopiować kartę.
Hannah Montana wygra.
No bo.
Sławoś? Kto dzisiaj wygra? Bośnia dzisiaj, dobra. A bo
Dzisiaj wygra, dzisiaj wygra Polska.
dzisiaj wygra Polska. Jesteś, Marek, pewien tego naprawdę?
I Żurawski strzeli dwa gole.
I Żurawski strzeli, a Szarmach?
Szarmach dzisiaj grzeje ławę.
A Dejna nie żyje jak zwykle dalej. Dalej nie żyje.
Dalej.
<laughs>
Ale jak będziemy dalej tak grać, to się obróci chyba.
A, a Sylwester Stallone na bramce?
Przewróci się w lody.
Marek, a Sylwester Stallone gra na bramce.
Nie, on skoczył po browara.
Jason Statham, Sławoś, to nie ten mecz. Leszek, a ty sądzisz, że znowu Zimbabwe pokona Włochy? Bo w dogrywce będzie grało Zimbabwe.
Chyba ty trenerem będziesz.
Ja jestem trenerem, Marek, jak zwykle jesteś pijany.